Leży, no. O kurde.
<laughs>
Leży.
Ty, nie kumałeś.
Nie mam amunicji, żeby... Nie mam amunicji, żeby go dobić. Kurwa, amunicję potrzebuję, bez kitu. Ja dostaję.
Gdzie jest?
Nie wiem. Chowam się. Szukam amunicji.
Pomocy.
Leczę się.
Kurwa, dobra. Uratowałeś mi życie. Ja pierdzielę, uratowałeś mi życie. Wszedł tu do mnie. O, ale mam asystę. Dziękuję.
Jeszcze ktoś.
Jeszcze musi być ktoś, no.
No. Monety trzeba ich zabrać. Ty, plecy mam. One more, one more. To jeszcze laścik ostatni. Ale ten beryl oddaje, ej. Dobry jest.
Ktoś mi zabrał właśnie plecak trójkę spod nosa.
<laughs> To na pewno nie ja. Masz, oddaję. A, nie mogę już.
Nie no, biorę ten twój zakłóceń.
Ty, ale te monety im pozabieram, nie? Bo ziomek przyjdzie.
To zabieraj.
To, to, to to. On tam jest?
Wróg. Tam.
A tak, a tak. Kurde, nie no, gram berylem, nie? Moja broń.
Mówiłem, że się dużo od nas nauczysz.
<laughs> Dlatego tutaj jestem, nie?
Wiadomo, jeczka.
Dobra, te monety już niepotrzebne. Dobra, czuję, że będzie chicken dinner dzisiaj. I tutaj, i na YouTubach.
Nie dzisiaj. Teraz.
No.
Mam lunetę czwórkę. Jakby ktoś chciał, ja potrzebuję...
Dobra, to lutujcie tych frajerów. Znaczy kolegów, przepraszam. Którzy są w lobby już pewnie. No i w drogę.
Mam sto pięćdziesiąt naboi w magazynku, nie? Uwielbiam tą broń. Kolbę tylko potrzebuję.
Ja bym przytulił ten kompensator na ten, jako tłumik. Ale to tam kiedyś. Dobra.
A ten monster ma mikro? Ciekawe. Nie, nie ma, bo ma przekreślone.
Kada, ty chciałeś kada?
Nie, ja nie chcę.
O.
Ja mam dwadzieścia cztery.
Ale powiem wam, że na tej kamerze, na tej kamerze z pierwszej osoby jakby ta reakcja jest szybsza, nie? Bo jakby gościu jest bliżej ciebie.
W ogóle mam daleko do strefy. A już zaraz będzie lecieć.
Mhm. Trzeba szukać fury.
Jakaś siódemka tu leży?
Nie widzę nic siódemki.
Dobra, się zgarnie potem. No nic, w drogę. Już tylko siedemdziesiąt. To już z górki.
Tak.
Już bliżej niż dalej. Mamy furę?
Jeszcze nie.
A tutaj? Co to jest? To jest czwórka chyba, nie? Te Mirado. Ta.
Nie. Nie chcę ci skłamać. Strefa A leci już, no.
Emilio Pablo Escobar Gaviria.
Przejrzałeś mnie.
Pablo, wiem, że to ty. Sprawdziłem opis.
Jestem.
Dobra, jeszcze metalowy.
Mitalowi.
Ale tu nie wejdę, nie?
Nie? Jak nie?
Czy wejdę? A, wejdę, dobra, sorry. Myślałem, że to jest ta dwuosobowa fura.
Szyba ubrudzona.
Młody do nas.
Co? Boty?
Mówię, że młody do nas nie wsiadł.
A. Ej, kolega, kom mija. O Jezu. Jezu, mam drogę, to jadę jakimiś wędłami. Co jest grane? To wy? Jo.
To ja.
Co? No? Cały czas. Wszystko mam nastreamowane.
Jak ktoś wie, gdzie ja jadę?
Tak.
Bo ja nie wiem.
Na czerwono-żółty znacznik.
Siup. Dziękujemy.
Budynki po lewej?
O, tamten dostaje, zielony. Albo uderzył w coś, nie wiem. Ja strzelę sobie serię w ścianę. Bo to zielony, nie wiem, czy on zielony słyszy, co ja do niego mówię. Ej, green, come here. Co on tam kombinuje?
Tu ich płomienia. Kolejna czwórka. Potrzebuję mniejszą lunetę.
Na krótko?
Mhm.
To graj red dotem albo holo. Nie graj lunetą. Bo zginiesz. Jedzie po nas. Here, here. Pani Maju, kolega.
O, w końcu.
Ktoś ma niedobór żelaza we krwi?
Fura. Ale tam się zatrzymała za tym budynkiem.
Serio, tu masz krowę? O kurde.
No.
Grubo, grubo.
Lubię się dopasować.
Co jest? Kurde. Jestem za wielki.
O, może dwójeczkę bym taką delikatną. Co?
Pokaż, ja muszę to zobaczyć, ej. Pokaż. Jak się czułeś, jak się czułeś na siłach, to graj, ale ja bym nie wziął krowy.
Wyrzucić ją?
Co, co by się nie działo, nie?
Kurwa, ta zamieć nawet tu w budynku jest.
Bo okna otwarte są.
Szyby powybijali. Się dziwi.
A, ja kolbę potrzebuję.
Ty, a jak macie miejsce, nie, to weźcie te smoki.
Ja właśnie nie mam.
Po jednym. Coś leci.
A ja mam wziął.
Ciężka kolba. O. Fura. I tam ludzie.
Dobra.
Kurwa, dużo się tu dzieje.
Oni nie mają strefy w ogóle.
Powaliłem jednego.
Tutaj. Ty, ile tam noków jest? O Jezu. Kogoś strzeliłem.
No mnie.
Ty, tam same trupy leżą, nie?
Zabiłem dwóch. Już ich zabiłem, no.
Ej, sorry, strzeliłem cię, sorry.
Spoko, luz.
A strzelali się ludzie z nimi stąd.
Czyje to?
Tu są ludzie.
Nasze smoki? Tam mają dojazd.
Może chodźmy na te budynki w dół.
Strzelają tak to się nie bez sensu. To my?
Mój.
Smoki, kurwa, tutaj wszędzie.
Chodźmy naokoło, na dół.
O fuck.
Nie walczmy z nimi.
Wiesz co, ja bym ich porobił, nie? Bo oni nie mają strefy, będą zaraz tu biec. Mamy, mamy pozycję ogólnie. Przydałoby się. Chyba że jest plan inny. Dobra.
Nie no, musimy ich porobić. Ale chcecie tam dojeżdżać? No kurwa. Strzelają do mnie, nie wiem skąd.
To next?
Zatrzymaj się, bo nie mogę się leczyć.
O.
Kurde, dostałem w łeb. Oni tam mają strefę, to my mamy gorzej.
W sumie. To zaczekajmy to jeszcze pół minuty.
Co, widzicie ich?
Ta, na zielonym. O, dostał. Tu jest chłop.
Ja bym stąd pojechał.
No.
Tam.
Teraz możemy jechać stąd.
I tam będziemy mieli wizję. Ja was poprowadzę. Chodźmy dalej.
Gdzie?
Gotowi?
Na lewo. Nóżka tak, wiesz, ostrożnie, żeby nie dachować. I paciurek zmówić.
Spokojnie, bawiłem się kiedyś w offroad. A nie, to był ten SnowRunner.
To samo.
Tutaj pod górę nie podjadę.
Jakieś domki musimy ten zahaczyć.
Nie no, tu na górę.
Tutaj coś stoi, tu na pewno nie. Uciekaj stąd.
Na górę jedź. Możemy wysiąść i podbiec.
Wyjdź z auta. Nie, strefa ruszyła.
O kurwa! Tylko ty przede mną. <laughs> Ja pierdolę. Nie spodziewałem się jak chuj typa tutaj.
Zdążę? O fuck, strefa.
Kurwa. Nie, S L R-em mnie robił. Już chuj, biegnijcie beze mnie. Ja w was wierzę. Biegniesz w stronę, zielony? Dobra.
Góra jednak nie oddała.
No nie. A przynajmniej go zabiłem, ocaliłem. Uda, akurat na mnie się w typ uparł. Uwaga, przed wami widać typa przy drzewie sto dwadzieścia, sto pięć. Fura właśnie tam wjechała w niego.
Ty, tu góra jest.
Widzicie? Zielony wam pokazuję.
Tu jest. Dostał. Nice. Tu jest gościu kolejny. Kurde. Pierdzielony.
W budyneczku tym jest. Na niebieskim. Na, w prawo, w prawo, w prawo. O tam. Coś tu ląduje.
Ja nie wiem, co robić, nie?
To jest za nisko.
Lecz się. Nie masz już pancerza.
Po co on tam polazł, ty? Ty myślisz, że go uratuje? To jest mój wabik.
O, pięknie metalowy.
Z tej szopy, ta?
Tak.
O kurwa.
To był gościu, który mnie zabił.
Ty, dziewięciu.
No. Dwa teamy oprócz was możliwe. Chociaż nie, no opcji jest dużo.
To jest looted. A nie. Ty, Lynxa mam. Cześć, to mam Lynxa. Ta broń zabija na raz. Do strefy, do strefy jeszcze. Ta szopa jest, ok?
Nie, ale ja biorę sobie tutaj może jakąś kamizelkę z niego.
Uważajcie.
Kuźwa, tu mogą być wszędzie teraz.
No.
Tutaj.
Uważajcie właśnie tam, gdzie patrzysz, no. Na pewno pod wami są, nie? W tych budynkach.
Się muszę podleczyć teraz.
Tam jest typ, na dole.
No. To jest to, co mówiłem.
Ja dostaję już skądś.
Idziemy od lewej. Czekaj jeszcze.
Pokaż, jak ta broń strzela.
No zobacz sobie. Taka krowa.
Tam jest typ na górce, zobacz, biegnie. Koło jeepa tam, gdzie smoke jest.
Leży, no. O kurde.
<laughs> Ale to ma dziesięć kulek tylko, nie?
A zostało pięciu w grze, więc spoko.
Starczy chyba, nie?
Mhm.
A ta szopa jest ok?
Powinno ci wystarczyć.
Przejmujemy szopę. Co jest?
Tam był typ, jest tam typ? Za rogiem teraz. Podbiega. Pierdolę.
O, już mam zero.
O chuj, ona już.
Kur...
Very nice. We need the.
A.
Szkoda, to było mocne.